Drodzy Państwo, kontynuujemy cykl rozmów. Przychodzi inwestor do architekta. Chcemy pokazywać Wam zaplecze pracy inżynierów i projektantów. Dzień dobry, witam serdecznie. Dziś naszymi gośćmi są panowie Damian Łuszczyk i Marcin Martuszka, projektanci, menedżerowie zespołów projektowych w grupie RB Architekci.
Dzień dobry, witamy. W grupie RB, tak jak pani wspomniała, jesteśmy projektantami i menadżerami zespołów. Mój zespół liczy 6 osób, które zajmują się instalacjami sanitarnymi, projektowaniem głównie. Dedykuję też zadania kolegom i koleżankom z grupy, już jakby po analizie projektu i wyłapaniu tych największych problemów, które mogą się pojawić na etapie projektowania. I też pilnujemy terminów, harmonogramów, żeby projekt przebiegł zgodnie z planem, sprawnie i bez problemów do samego końca, do uzyskania pozwolenia na użytkowanie. I tak naprawdę projektowaniem, czyli wszystkim tym, czym powinniśmy się zajmować tak naprawdę w biurze projektowym.
Ja kieruję zespołem trzyosobowym. Moje zadania polegają na jakby koordynacji pracy zespołu, przydzielaniu zadań, przygotowaniu, tak jak Damian mówi, wycen dla architektów branżowych tych części projektów, za pilnowanie harmonogramu prac projektowych, za główną koordynację i rozmowy z inwestorem.
Inwestorzy, z którymi współpracujemy wspólnie, to przede wszystkim inwestorzy magazynowi. Na jakim etapie przy inwestycjach magazynowych, przemysłowych spotykamy się z Waszymi projektami i z Wami?
Tak naprawdę jesteśmy już na bardzo wczesnym etapie tutaj projektu. My jako branża. O swojej branży mogę powiedzieć, że to już jest etap tak naprawdę decyzji środowiskowej i KIP-u. Tutaj głównie chodzi, jeśli chodzi o branżę, to analiza budynku pod kątem różnego rodzaju emitorów, czyli zanieczyszczeń i zanieczyszczeń hałasu, które jest przekazywane do środowiska i to ma istotny wpływ jakby już na etapie właśnie ustalania KIP-u. Przekazujemy te informacje właśnie osobom odpowiedzialnym za przygotowanie KIP-u, tak żeby później nie było rozbieżności już w przygotowanym projekcie w stosunku do tego, co jest w karcie informacyjnej przedsięwzięcia i w decyzji środowiskowej. Także to jest jeden aspekt, w którym branża sanitarna pojawia się tak, żeby jakby usprawnić ten proces i żeby później nie wynikały z tego jakieś poważniejsze błędy projektowe, czy też niezgodności właśnie decyzji środowiskowej z projektem. Kolejnym takim momentem, w którym jesteśmy tak naprawdę w projekcie, to są pozwolenia wodnoprawne i przygotowanie operatów wodnoprawnych. Też zajmujemy się tutaj przygotowaniem operatów wodnoprawnych w ramach naszego biura projektowego. A jak dobrze wiemy, dopiero uzyskanie decyzja wodnoprawna, na którą no tutaj we Wrocławiu bodajże około roku czasu trzeba w tej chwili czekać na uzyskanie decyzji wodnoprawnej, pozwala nam tak naprawdę uzyskać pozwolenie na budowę, złożyć wniosek do pozwolenia na budowę.
Czyli w momencie, kiedy zastanawiamy się, co tak naprawdę może powstać na naszej działce, już powinniśmy myśleć o koordynacji tych działań i <laughs> o projekcie branżowym, a przynajmniej rozmowie, spotkaniu z projektantem branżowym. A co z instalacjami elektrycznymi? Czy my już na początku, w fazie planowania obiektu powinniśmy wiedzieć, co w tym zakresie będzie nam potrzebne?
W tak dużym zakresie, jak Damian na początku uczestniczy, branża elektryczna nie musi, ale to też nie znaczy, że my po prostu sobie spokojnie czekamy. Na początkowym etapie analizujemy, co mamy na działce na przykład z istniejących sieci, które będą stwarzały jakby przeszkodę w realizacji inwestycji. Analizujemy, jakie są możliwości przyłączenia danego obiektu i jakby planujemy możliwości zawczasu, póki nawet jeszcze nie wystąpią warunki przyłączenia, jakie są możliwości, jaki obiekt może powstać i próbujemy się dowiedzieć własnymi kanałami, jakie zakłady energetyczne będą w stanie nam dać warunki przyłączenia. Jeżeli te informacje uzyskamy, no to możemy spokojnie wtedy jakby przekazać te informacje architektom, oni już jakby rozplanowują dalsze działania. Jeżeli jest na przykład konieczność bardzo szybkiej decyzji o usunięciu jakiejś istniejącej sieci, która będzie stanowiła jakąś przeszkodę w szybkiej realizacji, no to rozmawiamy wtedy z inwestorem, żeby uruchomić jakieś prace projektowe, nawet jeżeli obiekt, jeszcze nie wiemy jaki to będzie obiekt, to my jakby czyścimy tą działkę, występujemy o warunki usunięcia kolizji i prowadzimy jakby projekt, osobny projekt, który zmierza do tego, aby na przykład uwolnić daną działkę na przykład z linii wysokiego czy średniego napięcia, albo z jakichś innych kabli, które po prostu uniemożliwią w dalszym etapie jakby swobodne projektowanie i zagospodarowanie danego terenu.
A czy jest różnica w przygotowaniu i projektowaniu obiektu szytego na miarę pod konkretnego dedykowanego najemcę, a obiektu budowanego spekulacyjnie?
Tak, jest różnica. Obiekt spekulacyjny, jeśli chodzi o instalację, no to głównie tutaj wtedy projektujemy instalacje tranzytowe z możliwością później jakby wejścia najemcy konkretnego, tylko doprowadzenia, że tak powiem, poszczególnych instalacji w obręb tego najemcy, czyli głównie tranzyty w obiektach spekulacyjnych. Jeśli już mamy do czynienia z konkretnym najemcą, no to jest tej pracy więcej, po prostu większy jest zakres i większa szczegółowość tego projektu.
A jakie problemy, wyzwania widzicie przede wszystkim przy budowie i projektowaniu obiektów przemysłowych?
Na pewno przy obiektach przemysłowych, gdzie mamy już bardzo duże wartości zapotrzebowania na energię, no to problem jest taki, że tej energii brakuje w systemie. Są miejsca takie, które są potencjalnie bardzo korzystne do budowania, bo z warunków jakby tutaj miejscowych planów umożliwiają budowę dużych obiektów przemysłowych, ale pod kątem jakby przyłączeń energetycznych w danym terenie na przykład jest deficyt tej mocy i to są nawet takie tereny, które są już mocno albo są mocno uprzemysłowione i ta moc jest już rozdysponowana na inne zakłady przemysłowe, albo to są takie tereny, które jeszcze są w takiej jakby troszkę martwej strefie, nie ma tam jakby dużego źródła zasilania, które zagwarantuje daną moc. Rozmawiamy o rzędu nastu megawatów zapotrzebowania energii elektrycznej. Inwestor musi mieć pewność, że tą energię uzyska, bo jakby całość tego zakładu funkcjonuje. No teraz jakby dążymy do tego i taka jest jakby przyszłość, że energia elektryczna będzie głównym źródłem do wszystkich instalacji w danym obiekcie, więc jeżeli kiedyś tam jeszcze brane były pod uwagę inne źródła, teraz jakby potencjalnie decydują się wszyscy jakby iść w stronę energii elektrycznej, która jest jakby energią tutaj zieloną, tak?
Właśnie, budujemy coraz więcej budynków zielonych lub przygotowanych do też dostaw energii zielonej, do energii pozyskiwanej również z fotowoltaiki, z wiatraków. Jak ten temat realizowany jest dziś przez inwestorów we współpracy z Wami? Czy bierzemy to pod uwagę? Czy to wpływa na Waszą pracę?
Musimy brać to pod uwagę, bo tutaj jakby takim wskaźnikiem, który zgodnie z przepisami jakby wskazuje nam ilość rocznego zapotrzebowania na nieodnawialną energię pierwotną, czyli taki EP, jest określony ściśle w przepisach i to się tam zmieniało na przestrzeni lat.
ten współczynnik był coraz mniejszy, czyli energochłonność budynków musiała być coraz niższa, żeby utrzymać ten współczynnik. W związku z tym no, musimy też dostosowywać projekty do tego, żeby ta charakterystyka energetyczna budynku spełniała wszystkie parametry, które są opisane w przepisach. I to zarówno chodzi o energię cieplną, jak i energię elektryczną, czy energię potrzebną na potrzeby klimatyzacji, ogrzewania, wentylacji. No, energia, która jest jakby niezbędna do tego, żeby budynek funkcjonował.
No, ja dodam, że inwestorzy są coraz bardziej świadomi tego, że potrzeba jakby optymalizować jakby zużywanie tej energii, też jej produkcję. Cały czas jakby widzimy wzrost jakby obiektów, które mają coraz jakby więcej tej jakby energii ze źródeł odnawialnych. To jest, kiedyś to było traktowane trochę jako takie novum, teraz to jest, bym powiedział, że to już jest standard i właściwie praktycznie każdy obiekt ma w jakimś zakresie tą energię pozyskiwaną ze źródeł odnawialnych, głównie jest to fotowoltaika. Na pewno to się zmieniło pod wpływem wzrostu cen energii elektrycznej, bo ta energia wtedy staje się coraz bardziej jakby opłacalna. Jeżeli kiedyś ekonomicznie to było liczone na dużo więcej lat, ze względu na wzrost cen energii związanych tutaj z różnymi sytuacjami, które się dzieją na świecie, to jest coraz bardziej atrakcyjne źródło jakby dodatkowej optymalizacji kosztów funkcjonowania takiego zakładu. I to jest, bym powiedział, że już teraz rzadko kiedy się zdarza jakiś obiekt, w którym coś takiego nie występuje. Czyli fotowoltaika, bym powiedział, że teraz to już jest standard. A to, co właśnie powiedział Damian, to jakby dąży do tego, że jakby bez fotowoltaiki i bez zastosowania jakby źródeł odnawialnych nie spełnimy bieżących przepisów, które narzuca na nas jakby tutaj.
No właśnie, powiedzieliśmy.
Dokładnie. Ja tutaj jeszcze dodam tylko, tak jak Marcin powiedział, że już bez alternatywnych źródeł energii, jak fotowoltaika, pompy ciepła, trudno nam jakby tutaj, że tak powiem, budynek doprowadzić do stanu takiego, żeby uzyskał pozwolenie na użytkowanie, a wiąże się to z tym, że w kwietniu 2023 roku zmieniły się przepisy i świadectwa charakterystyki energetycznej są już obowiązkowe dla każdego budynku na etapie złożenia wniosku o pozwolenie na użytkowanie. W związku z tym to już jest dokument, który musimy też złożyć urzędowo i jakby musi on być poprawny.
A co z pompami ciepła? Wspomnieliście o tym, że klienci chętnie o tym rozmawiają, natomiast na ile chętnie i jak często takie instalacje są wdrażane w praktyce, przynajmniej w projektach, nad którymi pracujecie?
Znaczy, ze względu na uwarunkowania jeszcze jakiś czas temu takie globalne, czyli wojna, dużo inwestorów, szczególnie tych mniejszych, może nie tyle obiekty magazynowe, czyli duże powierzchnie, ale tych mniejszych, zaczęło uciekać od gazu i inwestować właśnie w alternatywne rozwiązania, pompy ciepła. Obawiali się po prostu kosztów związanych z dostarczeniem gazu, w ogóle czy tego gazu wystarczy. W związku z tym coraz więcej inwestorów przeszło na te pompy ciepła. Mieliśmy inwestycje nawet, w których świadomie inwestor na obiektach już wybudowanych wprowadził akcję tak zwaną zero gaz, czyli rezygnacja z wszystkich urządzeń gazowych i wymiana ich na pompy ciepła. Także to dosyć dużą, sporą zmianę na rynku odnośnie jakby takiego spojrzenia inwestorów na alternatywne źródła energii wprowadziło.
No właśnie, spojrzenie inwestorów. Mówiliśmy o wyzwaniach związanych z koniecznością wypełnienia przepisów i spełnienia zasad prawnych, natomiast na rynku inwestorskim, inwestycyjnym funkcjonuje również pojęcie standardów inwestycyjnych. Budujemy dzisiaj obiekty w klasie A i każdy z nas pracujący na rynku przemysłowym jednak rozumie pod tym hasłem niemal to samo. Obiekty standaryzujemy, obiekty certyfikujemy. Takim standardem i certyfikatem najbardziej popularnym na rynku przemysłowym jest BREEAM. Jak wygląda ta sytuacja? Czy łatwo pracuje się z klientem, z inwestorem, który wymaga spełnienia narzucanych przez niego standardów, a nie tylko przepisów prawa? Czy to jest usprawnienie na rynku, czy to jest wyzwanie i czy widzicie zalety również dla użytkowników?
To na pewno inwestor, który ma swoje standardy, to jest inwestor bardziej świadomy, który już na pewno wybudował nie jeden obiekt. Te standardy, one jak widzimy na przestrzeni lat się zmieniają, więc ktoś jakby wyciąga wnioski z bieżącego użytkowania danego obiektu, usprawnia je, więc dla nas taki inwestor, który ma swój jakby wyrobiony standard, sprawdzony, jest dobrym inwestorem, bo on też jakby sprawdzone rozwiązania Preferujemy. Jeżeli ten standard jest dopracowany, to naprawdę wtedy to ułatwia prace projektowe.
Czasami, ja tylko dodam, problem pojawia się w momencie, jeśli mamy zagranicznego inwestora z zagranicznym standardem, nie do końca on jakby wpasowuje się w polskie przepisy, w związku z tym no, konieczne są modyfikacje. Modyfikacje oczywiście w porozumieniu z inwestorem, tak żeby zarówno jak najbardziej odwzorować ten standard, ale też żeby być zgodnym tutaj w projektowaniu, jeśli chodzi o polskie przepisy.
No tak. Jeżeli to jest zagraniczne i dostosowanie tego do polskich przepisów, to jest wtedy wyzwanie. Tak samo jest też wyzwaniem, jeżeli w standardzie pojawiają się rzeczy, które nie mogą zostać wdrożone ze względu na uwarunkowania lokalne, czyli na przykład brak gazu i na przykład konieczność zamienienia czegoś standardowego rozwiązania, które jest przyjęte na przykład na gazie, na rozwiązanie elektryczne. Ale takie wyzwania są do zrealizowania. Wiele razy takie jakby optymalizacje, zmiany standardów wprowadzaliśmy, też te później zostawały wprowadzane też do kolejnych standardów jako jakby optymalizacja na podstawie tego przejścia.
Zalety współpracy z biurem architektonicznym wielobranżowym dla klienta wydają się jasne i czytelne, ale czy mogę prosić o wyłuszczenie ich naszym widzom?
No podstawową zaletą jest szybkość w podejmowaniu decyzji w biurze wielobranżowym. Pomijamy jakby ścieżkę zbędnych, nie tyle zbędnych, co utrudniających jakby, czy tam opóźniających podejmowanie decyzji typu mail, oczekiwanie tutaj na odpowiedź i tak dalej. Mamy wszystko w ramach naszego biura, czyli możemy podejść do kolegi, koleżanki z biurka obok i dopytać zarówno tutaj o sprawy związane z architekturą, jako ta część architektoniczna biura, tutaj kolega właśnie część elektryczną, czy tutaj my jesteśmy, my udzielamy też odpowiedzi, informacji odnośnie instalacji sanitarnych, tyle ile trzeba tutaj. Także to na pewno przyspiesza pracę i jest skuteczne, jest dużo bardziej skuteczne niż praca z biurami zewnętrznymi.
Tak. Czy to jest tak jak na zasadzie, że teraz jakby wymiana informacji jest istotnym czynnikiem, który wpływa na jakość i szybkość pracy. Więc u nas jakby ta informacja i wymiana tej informacji to jest po prostu odwrócenie się do kolegi z danego działu po drugiej stronie biurka, wymianie tej informacji, co czasem, jeżeli rozmawiamy w alternatywie do biura, które jest tylko jednobranżowe, a wszystkie pozostałe branże pracują jako niezależne jednostki, czasami taka jedna prosta informacja potrafi przejść przez, no nie wiem, przez 3 osoby i 2 dni, żeby po prostu wróciła z powrotem do inwestora, tak? U nas generalnie to się odbywa na zasadzie takiej, że nawet jeżeli architekt rozmawia z inwestorem przy bieżących jakichś takich sprawach i potrzebuje coś się dowiedzieć, po prostu przyjdzie do nas, uzyska tę informację od ręki w bieżącej rozmowie. Więc to jest po prostu najkrótsza ścieżka do obiegu informacji i wymiany danych.
A druga sprawa taka, że taka praca w zespole wielobranżowym, w biurze projektowym wielobranżowym jakby rozwija też każdego z nas o te informacje jakby z branż, z innych branż, bo wszystkie branże tak naprawdę muszą ze sobą współpracować i zarówno tutaj instalacje sanitarne są potrzebne konstruktorowi, elektrykowi, architektowi, tak samo architekt musi tutaj mieć informacje od wszystkich innych branż i to samo elektrycy. Także jedna branża nie może sobie sama projektować jakby bez kontaktu z innymi i to jest na pewno tutaj na plus w naszym biurze, że to usprawniony jest proces.
Poszerza horyzonty i można spojrzeć też na to z perspektywy innego projektanta, jak on to widzi, i można też wtedy bardziej go zrozumieć przy jakichś tam kwestiach koordynacyjnych i ustalaniu, jakie są jego potrzeby, jakie są nasze potrzeby, jaka jest globalna potrzeba dla wszystkich.
To prawda, również Wy pomagacie poszerzać nam nasze horyzonty. Dziękuję za te wszystkie doświadczenia, za te informacje. Nie spodziewałam się, że rozmowa na temat instalacji może być tak przyjemna i inspirująca. Była bardzo rzeczowa. Dziękuję za wszystkie wiadomości, które nam przekazaliście i mamy nadzieję na spotkanie z Wami, projektantami, menedżerami zespołów w najbliższym czasie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy również.